Siłownia Imperium w Chodzieży organizuje dzisiaj sympozjum, a sympozjum właściwie to spotkanie, taki wykład prowadzi Karol Małecki, który jest naszym gościem, gościem portalu Chodzieskiego. Karolu, przedstaw się krótko. Wiem, że zajmujesz się sportem, kulturystyką, chyba i nie tylko.
Dokładnie. Witam wszystkich. Nazywam się Karol Małecki. Jestem tutaj w Chodzieży, moje rejony. Pochodzę z Okonka. To taka mała mieścinka między Piłą a Szczecinkiem. Obecnie mieszkam w Poznaniu, więc przyjechałem dzisiaj z Poznania specjalnie do Was. Opowiedzieć troszeczkę o diecie, suplementacji i o samym treningu, ponieważ każdy z Was chce mieć super formę i dąży do tego, żeby ją uzyskać. Ja na co dzień jestem trenerem personalnym w Poznaniu, ale również czynnym kulturystą, który akurat przygotowuje się do Mistrzostw Świata.
Jesteś członkiem kadry Polski.
Tak, dokładnie.
Mam takie pytanie, Karol, do Ciebie. Czy można powiedzieć, że dzisiaj w Polsce, nie wiem jak to w Europie, na pewno też podobnie, trendy są teraz podobne, już nie ma tego okresu, że się spóźniamy, w sumie idziemy prawie, że...
Ale każdy biegnie, bo takie czasy, że nawet nie ma czasu, prawda?
Ale moje pytanie brzmi następująco. Czy można powiedzieć o tym, że mamy teraz modę na uprawianie sportów siłowych?
To nie tylko siłowych, ale mamy bardzo dużą modę na nie uprawianie sportu.
Na ruch?
Świadomość ludzi jest coraz to większa. Przecież na dworze widać ciągle, że ktoś biegnie, że ktoś idzie, że ktoś jedzie na rowerze. Kiedyś tego nie było, a teraz jest bardzo duża, coraz większa świadomość ludzka, co jest fajne, bo nie siedzimy przy domu, przed telewizorem i robimy coś dla siebie, lepiej się czujemy i fajnie.
No bo tutaj dużo słuchałem Cię z ciekawością, chociaż dla mnie to są trochę tematy obce, ale ważne jest to, że w uprawianiu jakiegokolwiek sportu, nawet nie sportu, ale w normalnym, codziennym życiu ważna jest dieta, ważne jest umiejętne odżywianie się.
Zawsze to powtarzam i zawsze od tego wychodzę, że dieta to jest najważniejsza sprawa, od której zaczynamy. Ludzie się boją się słowa dieta, bo kojarzą sobie z czymś strasznym, z czymś niedobrym, ohydnym.
Ze szpitalem,
Dokładnie. Nie, dieta to jest coś smacznego, coś zdrowego i ma nam sprawiać przyjemność. Oczywiście trzeba zmienić nawyki żywieniowe, dietę zmienić o 180 stopni i wtedy to ma ręce i nogi.
To teraz mam takie pytanie troszeczkę dotyczące mnie. Widzisz mnie za kamerą, 45-letni facet z brzuszkiem, który jakoś nie potrafi znaleźć sobie motywacji do tego, żeby zacząć uprawiać sport, bo wiadomo, kryzys wieku średniego, ale to niekoniecznie zawsze, ale jest bardzo wiele osób, które zawsze znajdą sobie jakiś wykręt, żeby nie zadbać o siebie.
Tak? Jasne.
A to mówią, a to są zagonieni, tak jak mówimy, ciągle coś robimy, pracujemy, albo jesteśmy po prostu leniwi, uwiązani do komputera, do telewizora.
Dokładnie.
Co byś takiemu człowiekowi powiedział? Musisz mu w minutę zmotywować do tego, żeby się za siebie wziął.
Często przychodzą do mnie nowi klienci, z którymi mam styczność. Rok temu nie pomyśleli sobie, żeby zmienić coś w ogóle ze swoim życiem. Zadzwonili do mnie, to już jest sukces. Zacząłem z nimi rozmawiać. Przez te wszystkie lata, kiedy od 2008 roku jestem trenerem personalnym, nauczyłem się, jak być psychologiem też. Jak podejść do nich, jak wytłumaczyć, jak ważna jest dieta, jak ważny jest sam trening i od podstaw pokazuję, jak to robimy na treningu aerobowym, na treningu siłowym i każdy, kto przyszedł nieśmiały, bojąc się wejść na siłownię, myślał, że wszyscy będą go wytykali palcami i śmiali się z niego. Tak nie jest, każdy ma swój cel i on widzi, że kurczę, fajnie jest, każdy ma swój cel, każdy coś robi, trener mi podpowiada. Staramy się robić tak, żeby ta osoba zaufała trenerowi, bo ten trener coś już wie, coś osiągnął, więc na pewno poradzi mi. Chodzi o to, żeby ta osoba uzyskała też swój cel. A wiadomo, że chce schudnąć, on schudnie, ale jeżeli będzie robił to, co mówię. I wiadomo, to jest kwestia tego, że musimy troszeczkę porozmawiać, muszę się dowiedzieć o tym, jaką masz aktualną dietę i jaką masz pracę, co robisz, bo to mi jest to potrzebne, żeby wiedzieć, jaki masz wydatek energetyczny. I wtedy możemy coś ustalić, ile razy w ciągu tygodnia trening, jak z dietą i w ogóle jak zacząć ten trening.
Dobra, dziękuję Ci, Karolu, za rozmowę. Mogę Ci życzyć sukcesów, bo jesteś, jakby nie patrzeć, kadrowiczem, reprezentujesz Polskę na arenie międzynarodowej, więc życzę sukcesów. No i życzę też wytrwałości, bo widać efekty. Być może ta rozmowa, którą dzisiaj mieliśmy, też mi osobiście pomoże i <laughs> może się...
Mam nadzieję, że to zaowocuje i że następnym razem, jak się spotkamy, to forma będzie.
Zapraszam serdecznie. Dzięki Łukaszowi tutaj mogę do siłowni przyjść, bo mnie wielokrotnie zapraszał. Zawsze miałem jakieś wytłumaczenie, żeby nie przyjść, ale być może...
To teraz już jest i to jest ten początek. A jeszcze bardzo dziękuję za te miłe słowa. Będę się starał, żeby godnie zaprezentować nasz kraj na tegorocznych Mistrzostwach Świata, które odbędą się w Hiszpanii w listopadzie. Jednak potrzeba tyle czasu, żeby przygotować taką formę, czy od czerwca zaczynam 5 miesięcy redukcji i ta forma już myślę, że będzie optymalna.
No, Hiszpania jeszcze. Dobra, dziękuję Ci za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Do zobaczenia.
Pozdrawiam.